Sezon w piłce nożnej się już skończył. I w sumie zazwyczaj to jest tak, że się wspomina tylko o spadkowiczach, mówi się po prostu kto spadł. No ja dzisiaj wam trochę przybliżę spadkowiczów z tego sezonu. I to w sumie tyle tak tytułem wstępu, bo nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. I zacznijmy od Ekstraklasy. Przepraszam, musiałem się kichnąć. Sorry, musiałem. Także w Ekstraklasie w tym sezonie spadła tylko jedna drużyna, było to Podbeskidzie Bielsko-Biała, którą dużo osób typowała na spadek, ponieważ była tam chyba najgorszą defensywą chyba w lidze. Nie prezentowała jakiegoś wybitnego poziomu. Na 30 meczów wygrała 6, remisowała 7 i przegrała aż 17. Z czego wyżej tyle samo zwycięstw miał Stal, więcej miała remisów, miała mniej porażek, dlatego myślę, a później była Cracovia i tak dalej. Ogólnie to Podbeskidzie mnie trochę zawiodło, uważałem, że to oni się utrzymają względem jednych z dwóch, względem dwóch innych, drugiego Beniaminka, czyli Stali. Ponieważ o ile w Warcie liczyłem, że to będzie takie spokojne utrzymanie, no to tutaj myślałem, że będzie walka między nimi. Niestety Podbeskidzie. No ale Stal też nie dostała chyba jeszcze licencji na grę w Ekstraklasie, więc nie wiem, jak to będzie z nimi. Możecie napisać, jeżeli wiecie coś więcej. Ale przejdziemy sobie do Ligi 1, bo i tutaj powiem tylko w sumie o jednym spadkowiczu, bo o ile Dijon i Nîmes to w sumie mało osób interesuje, to ile Nantes, czyli klub Waldemara Kity, który jeszcze będzie grał w play-offy w grupie spadkowej, jak tak widzę na tabelę, to tu jest ten ból, ponieważ klub, który zazwyczaj mi się kojarzył z takim spokojnym utrzymaniem lidze, co prawda jak patrzyłem coraz bardziej, wydawało mi się, że idą w dół, aż w końcu teraz właśnie będą walczyli o to utrzymanie. Ale jak sobie myślę, że w sumie zawsze się kojarzyli z takim miejscem pokroju 14, 15, no to tym razem duży zawód. Nîmes w sumie bez szału. Dijon, który wygrał 4 mecze w ligę, no to też bez szału. Teraz przejdziemy sobie do Serie A i o ile 19 Crotone można jeszcze jakoś usprawiedliwiać, bo wiadomo było, to dużo osób było na 20 miejscu. Tak, Benevento wydawało się, że po takim sezonie, jaki mieli w Serie B, to będzie projekt, który musi wypalić, że to się po prostu uda. Niestety przyszła sprawa inaczej. Po pierwsze to był bardzo słaby sezon Kamila Glika. Po drugie No nie zachwycali. Na 38 meczów wygrali 7, 12 zremisowali, 19 przegrali. Już nie mówię o Parmie, ponieważ ona całkowicie mnie rozczarowała. Klub, który od momentu tego jego wielkiego podniesienia skoczył na kurde 11-12 miejsce, a teraz normalnie jest 20 i wygrał 3 mecze. A jestem ciekawy z kim. Z Romą, Genoą i Hellasem wygrali, co nie jest najlepsze. Dużo remisów, bo 17, ale jeszcze więcej porażek. Trochę ich szkoda, tak samo szkoda Benevento, że oni spadli względem tego, że gra tam Kamil Glik. I w sumie tego, że ciekawy projekt niestety rzeczywistość okazała się brutalna względem, choć z drugiej strony gdybyśmy nie spadł Benevento, to spadłby któryś z drużyn Cagliari i Torino, gdzie Cagliari przestało stawiać na Walukiewicza, ponieważ tam gra taki młodszy i po prostu go bardziej wolą. A w Torino Karol Linetty rozgrywał sezon do zapomnienia. Ciekawy jestem, jak będzie się sprawował pod wodzami Iwana Juricia. Teraz przejdziemy sobie do Bundesligi i tutaj mamy dwóch spadkowiczów pewnych, czyli Schalke oraz Werder. I tutaj Ken, ale o nich jeszcze nie chcę mówić. Powiem o Werderze i Schalke. W przypadku Werderu no typowałem, że spadną, jednak jest to troszeczkę zaskoczenie. Jest to, myślę, że też że to już jest ta szansa, żeby Milot Rashica odchodził stamtąd do jakiegokolwiek innego klubu. I szczerze powiem, jak tak patrzę sobie na tą tabelę Bundesligi, jeżeli chodzi o takie dolne, bo wydaje mi się, że już nie trafi do większego klubu po spadku, chociaż wiadomo, może go się mylić, ale na przykład jeżeli Hertha cały czas będzie chciała budować tak zwaną potęgę, tylko raczej już nie zbudują, bo to ten klub nie ma racji bytu jako potęga, no to może tam ewentualnie, nie wiem, może którejś z klubów, który trafi do Ligi Europy, pokroju Eintracht, Bayern, ewentualnie wyjazd poza Niemcy. Schalke wygrało w tym sezonie 3 mecze. Z Hoffenheim na pewno, na pewno z Augsburgiem i z czymś jeszcze, tylko nie chcę mi się nawet patrzeć z czym, bo oni byli po prostu żałośni. Teraz tam trafił Marcin Kamiński, tak samo Teodorem. Mam nadzieję, że ta dwójka pomoże w szybkim awansie klubu z Gelsenkirchen do awansu do Ligi Wyżej po prostu, bo to jest po prostu jeden wielki śmiech. A FC Köln nie będę nic mówił, bo oni jeszcze mają chyba drugi mecz do rozegrania i zobaczymy, czy się utrzymają, ale raczej strzelamy się utrzymają, bo grają z Kiel.
Teraz La Liga. Huesca w ogóle mnie nie dziwi, że spadli. Valladolid, z nimi jest tak, że chyba Ronaldo Nazario mówił tam, że dostaną jakąś tam podwyżkę, jak udaje mi się chyba wygrać z Atletico w ostatnim meczu i jakby gdyby Atletico chyba nie wygrało tego meczu, tylko Valladolid, to Valladolid by się utrzymało względem Elche. Chyba nie, oni by chyba byli po prostu 18. I chyba po prostu wtedy Real by po prostu zdobył mistrzostwo, ale nie można. Także spadek tych dwóch klubów nie dziwi. No i 20 jest Eibar. Oni mnie zdziwili z jednego prostego względu. Zawsze ta drużyna wydawało mi się, że gdzieś taki środek tabeli będzie w stanie ugrać. Tymczasem oni są 20. I tak naprawdę nie wiadomo, jaka będzie przyszłość Damiana Kądziora w tym klubie, ponieważ jeżeli on spadł, oni wydali na niego dość spore pieniądze. Znaczy jego powrót tam jest niemożliwy i myślę, że tutaj powrót do Dinama może. Chociaż nie wiem, jak wygląda ta sprawa w Dinamie, bo się nie interesuję tym klubem. To może na przykład klub pokroju klub hiszpański, na przykład takie Elche, takie Deportivo Alaves. Nie wiem, jak wy uważacie. Były jakieś plotki o Legii, jak to mi się w ogóle nie chce wierzyć, że Kądzior mógłby trafić do Legii. I to nagle to tak się okazuje, że trafia do Legii. To byłyby niezłe jaja. No ale no cóż, no. Nie udało się i po prostu ich tu nie ma. I teraz Premier League. I w Premier League mamy trzech spadków uznanych: Sheffield, West Brom i Fulham. Zacznijmy od Fulham, o nich też typowałem na spadek. Z jednego prostego powodu. Oni, jak chyba w sezonie 13-19, kiedy też grali jeszcze w Premier League, zrobili bardzo duże zakupy i zawsze zauważyłem taką tendencję. <coughs> Przepraszam. Beniaminek, który robi duże zakupy, latem na pewno spada. Tak było w Middlesbrough, którzy sprowadzili tam Fischera, Deruna, Valdesa w tym sezonie w Premier League, który byli. Fulham wtedy też i tak samo w tym sezonie. Oni sprowadzili w tym sezonie tak, Kennego Tete z Lyonu, tak samo chyba Andersen został wypożyczony z Olympiku Lyon. No, a to zobaczę skład, bo nie pamiętam szczerze. Areola został wypożyczony, Mario Lemina tam trafił, Andrea Ademola Lookman z Lipska tam został wypożyczony.
Ola Aina i pan Cavalieri już tam był. Ruben Loftus-Cheek, o, ten też. W sumie jeszcze chyba Michael Hector tam przyszedł. Nie, nie wiem, dobra, nieważne. W przypadku West Bromu Kamila Grosickiego, tutaj wiadomo, że oni już odejdzie z tego klubu, nie wiadomo gdzie, bo jest oferta z USA, Turcja i Stany. Ale zobaczymy. West Brom, bo tak samo tutaj, może nie tyle co gorszy spadek, co ten, to po prostu no dużo osób też ich typowa do spadku. Ja sobie myślałem, że się utrzymają względem tego, że to też była taka marka w sumie kiedyś, że było powiedzieć, jak był ten spadek, gdzie jeszcze tam wtedy Krychowiak grał, no to dupa. I na końcu Sheffield, które kompletnie rozczarowało. Rok temu zrobili wynik w Stan i byli bodajże chyba siódmi. W tym roku 20 meczów i tak naprawdę co? 7 przegranych, 7 wygranych, przepraszam. 2 remisy i 29 porażek. I to jest ciekawostka jeszcze, bo mają więcej wygranych, tak patrzę tabelowo, niż Fulham i West Brom, bo West Brom i Fulham mają po 5 wygranych, Sheffield ma 7. No ale no oni też rozczarowali bardzo mocno, zwłaszcza że no w sumie w tym sezonie mieli troszeczkę lepiej, bo jest taki Sander Berge, który ma duży talent. Jest Ethan Ampadu, który w sumie w tych wypożyczeniach jak sobie nie radzi średnio. I w sumie te dwa takie nazwisko, które tam są i w sumie to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dajcie znać, czy się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, elo.